Dzień dobry. Witam Was w wspaniałym, we wspaniałym towarzystwie. Dziś jest, dziś jest ze mną Emilia Macioch. Cześć, Emilko.
Cześć.
Emilka będzie w naszej akademii prowadziła zajęcia, jeszcze jakich nie było. Mamy jogę dla dorosłych, a Emilka stara się, postara się zarazić jogą dzieci.
Dokładnie tak.
Emilko, dwa słowa o sobie.
E, tak, powiedziałaś, nazywam się Emilia Macioch. E, obecnie pracuję jako nauczyciel e, przedszkolny, e, ale też e, jestem instruktorem jogi e, i prowadzę jogę dla dorosłych, jak i dla dzieci.
I w naszej akademii będziesz prowadziła jogę dla dzieci.
Dokładnie.
I jakie dzieci na tą jogę zapraszamy? Powiedzmy najpierw o płci i wieku.
E, płeć każda jest wskazana. <laughs>
Nie ma. <laughs> Nie można. Jest, może, każdy może, tak? I chłopcy, i dziewczęta.
Każdy może, chłopcy, dziewczęta. E, no, ja tak preferuję pięć dziesięć lat, e, dlatego że no tak trzy latki e, to jeszcze troszkę jest za wcześnie.
Czyli wyznaczamy granicę. Od pięciu do dziesięciu lat.
Tak, od pięciu do dziesięciu to będzie tak naj, najbezpieczniej.
Mhm. Mhm, mhm. Czy są jakieś wskazane badania, nie badania, czy po prostu...
Nie, nie, to jest taka bardzo delikatna joga, która się będzie powolutku rozbudzać, więc na pewno jakby, jak gwarantuję, że krzywda się nie stanie. <laughs>
Ja rozumiem, że ta joga to będą zajęcia ruchowe w formie zabawy.
Oczywiście, bo tylko wydaje mi się w ten sposób można przekazać dzieciom y, jogę.
Mhm. I powiedz, jak one będą wyglądały? Bo przyniosłaś tutaj, wy tego nie widzicie, a tu mamy troszkę różnych gadżetów, które Emilka będzie wykorzystywać na zajęciach.
Tak, przyniosłam trochę różnych gadżetów, więc zazwyczaj zaczynam skupieniem uwagi i przywitaniem się.
Troszkę wyżej może, żeby było widać.
E, tak, tak, ja wiem, tylko zagramy, więc to jest taki dzwonek koshi, który przykuwa uwagę bardzo dzieci. E, też tak, nie tylko ten dzwonek, będę również inne instrumenty wykorzystywać, misę tybetańską,
Czy kiedy go będziesz wykorzystywać? Mhm.
bęben oceaniczny, więc no dużo mam tych różnych instrumentów, więc zawsze to staram się, żeby to było coś innego.
Mhm.
Robimy też króciutką rozgrzewkę, do tego właśnie nam służą różne piłeczki sensoryczne i nawet tenisowe, po których sobie chodzimy, rozbudzamy nasze receptory w stopach.
Mhm.
I zazwyczaj też jest trochę biegania i ruchu, <laughs> ale takiego kontrolowanego biegania.
No właśnie, bo to, to trochę dziwne to, co mówisz, bo joga to się na ogół kojarzy z czymś bardzo takim statycznym. Wyobrażamy sobie osobę siedzącą i, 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 i wykonującą pewne asany, ćwiczenia, pozycje i tak dalej.
Tak, dokładnie. Dokładnie, ale wszystko jakby będzie, będzie zabawa.
A tu u Ciebie będzie z dzieciakami będą, będzie inaczej.
Na przykład tutaj mam taką kartę, ponieważ y, też skończyłam kurs y, z João Guimarães, y, który jest to brazylijski jogin i ilustrator i on stworzył taką serię stu dwudziestu czterech kart
Mm, czyli to będą poznawcze jeszcze będą walory.
jogowych. Dokładnie, więc na przykład y, mamy w jodze powitanie słońca i tu jest to powitanie słońca z kangurem. E, tak mniej więcej, tylko pokażę, że jest tych kart sporo, chyba trzynaście.
Nie?
E, więc ja zawsze też biorę sobie figurkę mm, kangurka.
Mhm.
E, mówimy w ogóle o kangurze, skąd on pochodzi, więc trochę też to jest geografii, trochę biologii, jak on się zachowuje, jak wysoko skacze, jak daleko skacze, więc trochę też tych informacji e, ciekawych przemycam dzieciom i potem uczymy się ćwiczeń, tak?
Mhm.
Jest też trochę, ja też trochę gram na ukulele, więc czasami zabieram ze sobą ukulele, instrument, w ogóle tych instrumentów się przejawia u mnie sporo na, na zajęciach.
Instrument. Mhm.
No i właśnie pytałeś o to.
No i leży tutaj taki misio.
Tak, misio, to jest misio jogin, który po prostu wszystko mu się tutaj rusza, więc to na przykład też jest taka świetna zabawa ruchowa, która dzieci bardzo aktywuje, yy, gdzie biegają dzieciaki po sali, czy tam dosyć szybko chodzą, <laughs> w zależności od sali. Yy, I na, yy, na przykład zatrzymanie muzyki, jedno z dzieci właśnie sobie trzyma takiego misia, i jak już poznają, bo to kilka zajęć musi potrwać, żeby one poznały te różne pozycje, no to dzieciaki po prostu układa, jedno z dzieci układa tego misia w jakiejś tam pozycji, powiedzmy, my to sobie zrobimy o pozycję drzewa.
Mhm. Czy ten misio zrobi wszystko?
Ten misio zrobi prawie wszystko, no. <laughs> Może chyba zrobić też mostek, jak się postaramy. O, więc misiu jest naprawdę, yy, ma moc.
Mhm, mhm.
<laughs> Tych gadżetów ja mam sporo, naprawdę mam ich więcej niż ubrań w szafie.
Czy dzieci też będą czy czytać książki?
Tak, książki też tutaj mam.
A zajęcia będą w bibliotece, to świetnie się składa.
Tak, dokładnie. Ja tych książek mam mnóstwo, bo tych pozycji wychodzi na rynku naprawdę już bardzo dużo, więc tutaj mamy na przykład bose stópki, joga dla dzieci i tu są różne historyjki, są też takie wyciszające, więc ja sobie wtedy im czytam i dzwonię tym dzwonkiem albo puszczam jakąś spokojną muzykę.
Mhm.
Więc tutaj o na przykład pozycja szawasany, tak, dzieci się uczą, że, że mogą się zrelaksować, mogą nie robić nic.
Czyli rozumiem, że najpierw prosisz na początku zajęć dzieciaczki o uwagę, potem jest, są ćwiczenia szaleństwo, a na koniec ich uspokajasz, żeby rodzicom nie, nie sprawiały kłopotów.
Tak. Są ćwiczenia, zabawa, na koniec jest jakaś... Dokładnie. Są, są też tutaj, o, mam właśnie na przykład memo yoga, więc tych, tych gier naprawdę jest mnóstwo.
Mhm.
Jak coś się pojawia na rynku, jestem gadżeciara, więc ja od razu to mam.
Czyli rozumiem, że to po prostu dla dzieciaków będzie jedna wielka, wspaniała zabawa.
Dokładnie, tak myślę. Moje dzieci, z którymi prowadzę jogę, mówią, że to są najlepsze zajęcia i zawsze naprawdę są przeszczęśliwe, jak już wiedzą, że one będą.
Ile czasu będą trwały te zajęcia?
Godzinę, a jeszcze sześćdziesiąt minut aż.
sześćdziesiąt minut. To rodzice będą przez sześćdziesiąt minut, ho, ho, to jeszcze na kawę będą mieli czas.
Może się wydać, że to długo dla pięciolatka, ale ja jeszcze jestem jakby, z, jeszcze tego nie wspomniałam, jestem z zawodu plastykiem i gdzieś zawsze te plastyczne aspekty wprowadzam w zajęcia, więc zawsze będzie coś tam związanego z plastyką.
No właśnie. Nudy nie będzie.
Nudy nie będzie.
No to zapraszamy już niebawem.
<laughs>
A w poniedziałki.
W poniedziałki o siedem, o siedemnastej, tak?
W poniedziałki o piątej, o siedemnastej w Bibliotece Miejsko-Gminnej Bibliotece Publicznej w Wyszkowie.
O siedemnastej.
Zapraszamy.
Zapraszamy serdecznie.
I hasło tych zajęć. Nie ma nudy. <laughs>
<laughs> Dokładnie.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.